Specjalizujemy się, mogę powiedzieć, że już o leczenie zaawansowanego raka, bo jest to ponad 300 operacji w skali roku. Także to jest warszawski ośrodek i nasz praktycznie to są dwa czołowe ośrodki w kraju zajmujące się chirurgią jelita grubego, ale
I z każdym rokiem wzrasta, prawda?
tak, i tendencja wzrostowa, jak powiedzieliśmy na wstępie rozmowy, o 2,5% każdego roku przybywa nowych zachorowań w naszym kraju.
Jest tendencja wzrostu. A proszę powiedzieć, jakie objawy powinny nas zaniepokoić, jeśli chodzi o nowotwór jelita grubego? Dlatego, że jak tutaj mówiliśmy, on bardzo długo rozwija się podstępnie, czasami latami, a kiedy się ujawni, to już jest za późno często.
No, powinniśmy zwracać uwagę na wszelkiego rodzaju zmiany, które następują w procesie naszego wypróżniania. Jeżeli jest osoba zorientowana, że codziennie te wypróżnienia występują, no, w godzinach na przykład porannych, a nagle dochodzi do jakiejś zmiany, nie jest to zmiana dwu-, trzydniowa, tylko zmiana, która trwa już na przykład miesiąc czy 6 tygodni, to warto się zastanowić, dlaczego tak się dzieje i zasięgnąć opinii lekarza i wykonać wtedy badanie, bo to mogą być objawy raka jelita grubego, czyli zmiana charakteru wypróżnień. To podaje literatura w różnych krajach. Gdy dochodzi do zmiany charakteru, to są inne wypróżnienia niż te, które były przedtem u nas fizjologicznie. Oczywiście dodatek krwi czy dodatek śluzu w stolcu to są niepokojące objawy, które nie muszą, ale mogą świadczyć o tym, że mamy do czynienia z rakiem jelita grubego. I bezwzględnie powinniśmy się zgłosić do lekarza i wykonać badanie endoskopowe, żeby rozpoznać, czy to jest tylko stan zapalny, czy to jest na przykład polip, czy to są uchyłki jelita grubego, ale może to być rak i rak jest tym najbardziej groźnym i niebezpiecznym schorzeniem, które powinniśmy rozpoznać, żeby zacząć jak najwcześniej leczyć.
I temu towarzyszą też inne objawy, bo pobolewanie brzucha na przykład, prawda?
Tak, no to już są objawy zaawansowanego nowotworu.
To
Jeżeli chodzi do anemii, że jest bladość powłok, słabość, to jest nowotwór już bardzo zaawansowany, ale nie należy się bać i zwlekać z tym, ponieważ wyniki leczenia stają się naprawdę dobre. I my podliczaliśmy wyniki leczenia na 1000 chorych, których operowaliśmy w latach 2000, to 68% leczonych chorych przez nas żyje, czyli nawet to były te zaawansowane przypadki, warto się poddawać leczeniu złożonemu nawet. Resekuje się, czyli wycina się część jelita grubego z tym nowotworem, nawet gdy są przerzuty w wątrobie, też te przerzuty dzisiaj wycinamy. I warto na pewno poddać się różnego rodzaju złożonym, skomplikowanym badaniom, bo szanse na wyleczenie dzisiaj są zdecydowanie wyższe niż były 5 czy 10 lat temu.
rokowania są dobre, z tego co pan profesor tutaj mówi, jeśli tak.
Rokowania w raku jelita grubego, jeżeli jest wcześniej wykryty nowotwór, nie ma przerzutów w węzłach chłonnych ani w wątrobie, to można powiedzieć, że rokowania są bardzo dobre, że w takiej grupie mamy przeżywalność na poziomie 90%. Ale nawet u tych chorych, gdy jest pojedynczy przerzut w wątrobie, 1 czy 2, to tych chorych też możemy dzięki skojarzonemu leczeniu nowotworów, czyli zastosowaniu również innych technik, a więc radioterapii, na przykład przedoperacyjnej w raku odbytnicy, dołożeniu skomplikowanych różnych chemioterapii pooperacyjnych, możemy tych chorych uratować albo utrzymać przez bardzo wiele lat przy życiu.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Myślę, że wielu z Państwa weźmie sobie do serca słowa Pana. Często narzekamy na brak dostępu do specjalistów, a skoro tutaj mamy bezpłatne badania, które można wykonać od razu i to tak ważne badania ratujące nie tylko zdrowie albo i życie, to warto z nich skorzystać chociażby już od jutra. A zachęcał profesor doktor habilitowany Wojciech Zegarski z UMK w Toruniu, onkolog. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Z Centrum Onkologii w Bydgoszczy.
Z Centrum Onkologii w Bydgoszczy też, tak. Mhm. A ja już podchodzę tutaj do naszego zdrowego żywienia.
Czy co? Ja jestem wolny. Dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję serdecznie, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Znakomite lody.
Dziękuję, panie profesorze. Proszę zostać w takim razie, potem
To były śliwki, panie śliwki.
Ale z lodami.
profesor, tak, ale będą.
A tak, tak.
Z gałką lodową.
A my jesteśmy już teraz na antenie. Jeśli pan profesor zostanie dłużej, to będzie mógł posmakować naleśników właśnie z malinami, czyli też z czymś, co jest w tej chwili sezonowe, co jest aktualne, prawda?
Naleśnikiem. Tak jest. Tak, pan tutaj oglądał, jak my to robimy. Tu mamy, proszę bardzo, świeże maliny, gorący naleśnik, parujący.
Mhm. Parujące, tak?
Mała przygotuje lody waniliowe.
Aha.
Oczywiście troszkę zachlapałem, jak zawsze, gapa jestem, ale poradzimy sobie z tym małym.
My akurat mamy tutaj z malinami, ale wiadomo, że można wykorzystywać różne owoce, prawda?
O. Tak, można, oczywiście, nie tylko maliny, śliwki, jabłka.
Do
Sezon na papierówki jest teraz, no, jagody są. Da Bóg, to następny program będzie o ogórkach i borowikach, które się w dużej ilości teraz znajduje. W każdym razie tutaj mamy odrobinę, proszę bardzo,
zioła, mięta.
mięta. Palce lizać.
Ale to też można w swoich doniczkach w domu mieć, prawda? I przez cały czas z tego wszystkiego skorzystać.
Oczywiście.
Ale odnoszę wrażenie, że właśnie im dłużej bywał pan za granicą, im dalej pan jeździł, tym coraz bardziej ceni pan sobie właśnie takie proste potrawy.
Znaczy w ogóle prostota jest najlepsza. Czym bardziej skomplikowana potrawa, tym więcej błędów się popełnia.
Mhm.
Umówmy się, że nie każda firma ma możliwość ściągania przypraw do potraw własnych. Mówimy, że o, tam kuchnia taka, kuchnia taka, najlepsza. Ja uważam, a taka prosta kuchnia babci Kazi, czy tam babci Ewy, która ma po pierwsze najzdrowsza i to jest pod ręką.
Jest najzdrowsza. Żywność nieprzetworzona przede wszystkim, tak.
Pod ręką, no, ludzie mają tyle działek i nie korzystają z tego. Jak korzystają, to w minimalnym Minimalnym stopniu.
Stopniu.
No, mają te działki, to zrobią albo kompoty, albo zjedzą na surowo, daj Boże.
Mhm.
A tutaj można zrobić i dobry obiad. Oczywiście, jak nie chcecie dla siebie, to dla sąsiadów róbcie. Albo dla dzieci z przedszkola czy z domu dziecka.
A to na taki dzień ciepły dzisiejszy to jest akurat...
Ale nie tylko, no oczywiście. A druga sprawa, to są takie proste rzeczy, że każdy lubi naleśniki, każdy zna naleśniki. Maliny też, trochę cukru, trochę masła i to wszystko.
A my chyba nie doceniamy naszej polskiej kuchni, prawda? Jesteśmy
Znaczy kuchnia polska jest zapomniana, w każdym bądź razie zapomniana. Ja postaram się zrobić w kolejnych dniach, postaram się zrobić coś, co jest zapomniane, pani redaktor.
w kolejnych dniach, tak.
Nawet można, zdziwicie się, jakie to jest proste, łatwe, przyjemne, a jaki inny kształt, na inny smak w ogóle, jak to może wyglądać, jak to się nazywa w ogóle, to jest niesamowite.
Mhm. Mhm. No to będziemy czekali. Dobrze. Bardzo dziękujemy panie Jacku za dzisiaj. Proszę państwa, będziemy się z Jackiem Szczepańskim spotykali przez cały tydzień i właśnie będziemy...
Dziękuję serdecznie. Ale jeżeli ci chcą, co chcą, to niech przyjdą do mnie, do Holidaya.
Właśnie wszystko to jest też tam serwowane, a my będziemy mówili o typowo polskiej kuchni w dalszym ciągu. A u nas już kolejni goście, Magdalena Miszewska i Anna Gluska, które dzisiaj tak wspaniale grają, umilają nam czas, ale panie mają tak szerokie zainteresowania, proszę państwa, nie tylko muzyczne, między innymi psychologiczne i bardzo, bardzo dużo robicie dla dzieci i dlatego, aby muzyka trafiła pod strzechy, to znaczy trafiła już do tych najmłodszych, szczególnie pani Aniu. Jest pani psychologiem muzycznym.
Tak, jest to specjalizacja, którą udało mi się zrealizować po studiach muzycznych w kategorii skrzypce i po studiach psychologicznych. Na co dzień pracuję w Szkole Muzycznej w Bydgoszczy właśnie jako psycholog oraz w Akademii Muzycznej, gdzie staram się wspierać muzyków, uczniów szkół muzycznych, studentów we wszelkich działaniach związanych z edukacją muzyczną. Ale to, co jest tak naprawdę najważniejsze w tej muzyce, to fakt, że dociera ona jeszcze do dzieci nienarodzonych. Już od 6. miesiąca życia płodowego tak naprawdę dzieci odbierają zjawiska takie dźwiękowe i muzyka może mieć w tym momencie bardzo ważną wartość stymulującą cały rozwój.
No właśnie, my sobie nie zdajemy sprawy z tego, jaki ona ma wpływ na nasze życie, ale przecież ma, prawda? Wydaje nam się, że to jest to dla wybranych, tylko dla nielicznych, a to jest konieczność wręcz.
Oj tak, to jest niesamowite naprawdę, jak muzyka wpływa na rozwój dziecka. Ja mam okazję prowadzić audycje muzyczne przy Toruńskiej Orkiestrze Symfonicznej i audycje są skierowane już do dzieci, no może <laughs> nie aż tak maleńkich, ale już do dzieci przedszkolnych, czyli od trzeciego roku życia już Staramy się
Wpajać tym dzieciom, zainteresować ich, tak.
zaznajamiać, tak, dzieci przede wszystkim z muzyką, bo często jest tak, że dziecko tej muzyki w domu no, albo jeszcze nie zdążyło poznać, albo nie ma okazji, albo mamy nie śpiewają.
Mamy nie śpiewają, tak, tak.
Często przyjeżdżamy z instrumentami muzycznymi, które dzieci no, nie zobaczyłyby. Już nawet nie mówię o tych dzieciach przedszkolnych, ale w szkole podstawowej czy w gimnazjum. No, mało kto tak naprawdę chodzi z rodzicami na koncerty symfoniczne, więc te instrumenty często są nieznane. Budowa, działanie, to są niesamowite doznania. Widzę czasami radość w oczach maluchów, jak mogą spróbować dotknąć tego instrumentu. No, naprawdę coś niesamowitego.
Tego brakuje na co dzień. A przyniosłyście nawet panie książkę.
Oczywiście, że tak.
Tutaj pani Ania Gluska jest jedną z autorek, prawda? Poradnictwo psychologiczne w polskich szkołach muzycznych.
Tak, jest to pozycja, którą udało nam się wydać. Pierwsza pozycja zrealizowana przez Zespół Szkół Muzycznych i Centrum Edukacji Artystycznej w Warszawie. Tak więc miałam przyjemność współredagować książkę poświęconą właśnie znaczeniu pomocy psychologicznej w środowisku muzycznym. Ogólnie w środowisku artystycznym, ale szczególnie wśród muzyków, wśród uczniów szkół muzycznych, gdzie naprawdę masa problemów, które pojawiają się obok kariery muzycznej, mogą w bardzo dużym stopniu utrudnić, a czasami nawet przekreślić świetnie rozwijające się kariery młodych artystów. A pozwolimy sobie zauważyć, że szkoły muzyczne nie tylko kształcą tak naprawdę przyszłych zawodowych muzyków, ale znaczną część przyszłego społeczeństwa, które po prostu interesuje się kulturą, sztuką i stanowi pewną elitę kulturalną w późniejszych latach.
A pani też pracuje w Centrum Edukacji Fermata, prawda?
Tak.
To jest też związane z psychologią.
Tak, tak. To jest taki punkt, który w Bydgoszczy został powołany w sumie jako pierwszy w Polsce po 50 latach jakby takiej nieaktywności tego rodzaju punktów dla szkolnictwa artystycznego, które działały w latach 50., 60., niektóre jeszcze w 70. w innych większych miastach Polski. Natomiast przemiany społeczno-ekonomiczne spowodowały, że troszkę zmniejszyła się ranga działalności takiej poradnianej w tym takim wąskim środowisku, jakim jest środowisko muzyczne. No a 2 lata temu udało nam się uruchomić taki punkt w Bydgoszczy. Za naszymi śladami, można powiedzieć, poszły szkoły artystyczne w Warszawie, Poznaniu. Niedługo pojawia się w kolejnej szkole w Polsce.
Pani Magdo, jak długo gracie razem? Bo to wspaniały dobór jest instrumentów.
Jak długo gramy? Przede wszystkim bardzo ciekawe jest, jak zaczęłyśmy razem grać w ogóle.
<clears throat>
Razem gramy dokładnie od sierpnia 2004 roku. Wtedy odbywała się olimpiada w Atenach. I no, Igrzyska Olimpijskie.
Igrzyska Olimpijskie, tak.
I ona was zbliżyła, połączyła?
I my wspólnie z zespołem Ziemia Bydgoska jechałyśmy tam właśnie, żeby oprawiać muzycznie wydarzenia w domach polskich, właśnie podczas igrzysk, w drugim tygodniu igrzysk dokładnie.
Mhm. Mhm. I tak się zaczęło wszystko.
I była potrzeba, żeby stworzyć duet. Pojechało nas tam niewiele osób. Okazało się, że skoro skrzypce z akordeonem fajnie, dobrze brzmią, to dlaczego nie mogłybyśmy pograć również klasycznych utworów, nie tylko ludowych przy okazji tego wyjazdu? I tak właściwie od czasu tamtych igrzysk z małymi przerwami gramy wspólnie do dziś.
Bo tak naprawdę zespół Ziemia Bydgoska nas połączył, w którym grałyśmy dużo wcześniej, dużo wiele lat już mamy na swoim koncie właśnie w kapeli Ziemi Bydgoskiej, z którą bardzo dużo wyjeżdżamy, koncertujemy tak naprawdę na całym świecie.
No i tak
Właśnie za 3 dni wyjeżdżamy z zespołem do Gruzji na koncerty, tak więc jesteśmy tym bardzo podekscytowani. Zaraz po programie pędzimy na próbę. <laughs> Tak więc.
<laughs> ostatnio jak się spotkałyśmy, jechałyście do Wilna, zdaje się, także rzeczywiście bardzo dużo tych wyjazdów.
Tak, z dziecięcą grupą.
To skoro te instrumenty tak pięknie brzmią, bo pięknie brzmią, to posłuchajmy na koniec tego połączenia. Magda i Ania. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Nasze rozmówczynie zakończą dzisiejszy program, a ja już zapraszam Państwa jutro na godzinę 17:20. Mówić będziemy także o bardzo, bardzo wielu różnych sprawach, i tych przyziemnych, i tych duchowych, i oczywiście będzie również bardzo dużo muzyki. A zatem do zobaczenia jutro.